Dawno byliśmy młodzi i każdy pełen sił, a teraz przychodzą myśli, jak długo będzie żył. Niech żyją nam seniorzy przez szereg długich lat, choć nam uroda zwiędła, jak pięknie ścięty kwiat. Niech żyją nam seniorzy przez szereg długich lat, choć nam uroda zwiędła.
Występy zespołów ludowych, występy zespołów regionalnych, które tutaj działają przy Miejsko-Gminnym Ośrodku Kultury w Lipsku. Jak widzicie, tutaj za mną też pełen plac ludzi, pełen mieszkańców, którzy w oczekiwaniu na Gwiazdę Wieczoru, pięknych i młodych, przybyli tutaj wcześniej, żeby spędzić czas z rodzinami. Widzicie też wystawców, którzy z chęcią przyjeżdżają do Lipska, żeby tutaj wypromować swoje produkty, rękodzieło, no ale też i gdzieś tam zabawki tak pohandlować. Tradycja Dni Lipska sięga 1973 roku. Wtedy to pierwszy raz w Lipsku zorganizowano Dni Miasta, właściwie wtedy jeszcze wsi, bo prawa miejska uzyskaliśmy w 1983 roku. To jest wydarzenie, które jednoczy społeczeństwo, w jakiś sposób też integruje. Mam nadzieję, że wiele osób może spędzić tutaj czas wspólnie z rodzinami, ze znajomymi, wspólnie się bawić, świetnie się bawić, no bo przy dobrej muzyce, przy dobrej kuchni i to jest ważne, żeby się integrować, żeby można było też wspólnie omawiać różne sprawy ważne dla gminy Lipsk.